Cześć! Witam Was na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Dzisiaj ponownie zagłębimy się w odmęty starożytnej historii. Tym razem mowa będzie o egipskich artefaktach, które wskazują na to, że nasi ortodoksyjni egiptolodzy mylą się w wielu kwestiach i idą na łatwiznę. Ostatnio natrafiłem na ciekawy kanał, gdzie grupka ludzi próbuje udowodnić, że no, możliwa jest obróbka granitowego kamienia za pomocą prymitywnych narzędzi. Dziś mowa będzie właśnie o tym oraz o artefaktach, które wyglądają na jakieś kamienne naczynia, słoiki czy dzbanki. Wydaje mi się, że temat ten jest bardzo ważnym elementem, który jest niezbędny do utworzenia ogólnego obrazu, jak w rzeczywistości wyglądała nasza historia. Dlatego jeżeli ciekawi Cię starożytna historia i Egipt, no to myślę, że odcinek ten jest odpowiedni dla Ciebie. Zapewne każdy z Was słyszał o piramidzie schodkowej, która uważana jest za pierwowzór najsłynniejszych piramid z Gizy. Sama piramida może nie wygląda tak oszałamiająco i nie przyciąga wzroku tak jak spektakularne na przykład megalityczne mury w Peru, ale pomimo tego piramida ta skrywa wiele tajemnic. W szybie znaleźć można masywny sarkofag składający się z wielu kawałków, no więc oczywiście egiptolodzy stwierdzili, że jest to komora grobowa. Jednak jak to bywało we wszystkich niemal w piramidach tego typu, nie znaleziono tam żadnych zwłok, a jedynie szczątki ludzkiej stopy datowane na setki lat później niż czasy trzeciej dynastii, za której miała powstać właśnie ta omawiana piramida. To, że zbudowano ją za panowania trzeciej dynastii, no to oczywiście jest to stwierdzenie egiptologów, tak naprawdę no nie mamy tutaj żadnej pewności. Pod tą komorą, w której umieszczono sarkofag, znajdują się tunele wykute w skale. Rozciągają się one na wiele kilometrów pod piaskami Sahary. Znaleziono w nich tony obrobionych kamiennych płyt i tysiące, no powiedzmy właśnie, że tych wspomnianych wcześniej kamiennych słojów czy dzbanów. Wiele z nich zostało wykonanych z najtwardszych form skały magmowej, więc ich obróbka była bardzo trudna i wymagająca. Wygląda na to, że słoje te, a przynajmniej niektóre z nich, noszą ślady zastosowania jakiejś dosyć zaawansowanej technologii z niesamowitą precyzją. Wszystkie te rzeczy znaleziono w ciągu ostatnich stu lat i uznano, że pochodzą z trzeciej dynastii. Sama piramida nie robi takiego szału i widząc, jakie mieli po prostu umiejętności starożytni Egipcjanie w obróbce kamienia, to faktycznie być może oni ją wznieśli, ale wygląda na to, że na ruinach jakiejś starożytnej budowli. Wiele rzeczy wskazuje na to, że starożytni Egipcjanie znaleźli te tunele i przedmioty, a następnie zaadaptowali je na swoje potrzeby, a później wznieśli na nich piramidy. Starożytni oczywiście tworzyli swoje kompleksy grobowe wykute w skale. Każdy pewnie słyszał o nekropolii w Sakarze. No ale grobowce w tamtym miejscu wykonano na bardzo płytkich głębokościach i niektóre z nich są po prostu ledwo pod powierzchnią. Wydaje mi się, że rzeczywiście są one dziełami dynastycznych Egipcjan. Wracając do zagadek piramidy schodkowej, no to w jej komorze znajduje się wspomniany na początku odcinka kamienny sarkofag, który nie został wykonany tak jak wszystkie granitowe sarkofagi, a więc z jednego fragmentu skały, wręcz przeciwnie. Ten sarkofag ułożono z mniejszych kawałków, niemal jak puzzle trzy D. Poniżej komory znajduje się sieć tuneli i nikt nie wie, ile tak naprawdę mają długości. Wiemy, że rozciągają się one na ogromne odległości, a więc muszą być liczone w kilometrach.
Od miejscowych ludzi można usłyszeć, że jego wczesnym odkrywcom zabrakło liny i musieli zawrócić w obawie przed zgubieniem się. Popularny, ale niestety nieżyjący już rdzenny strażnik mądrości, który nazywał się Abdel Hakim Awain, mówił, że podziemne korytarze biegną pod piramidą przez wiele kilometrów, mają one nawet łączyć główne miejsca w tamtej okolicy. Według jego opowieści w przeszłości człowiek mógł przejść od Gizy do Sakary całkowicie pod ziemią. Szyby i tunele znajdujące się pod tą budowlą zostały po raz pierwszy odkopane i udokumentowane w epoce nowożytnej przez francuskiego archeologa Jeana Philippa Loyera. Niektóre z tych podziemnych komór zostały wyłożone kafelkami i udekorowane przez dynastycznych Egipcjan. W niektórych miejscach ta dekoracja nadal istnieje do dzisiaj. Zastanawia mnie, czy tak jak widzieliśmy to już w Serapeum, tak czy i tutaj użyto kafelki, które są pozyskane ze znacznie starszych budowli. Sama piramida przypisywana jest faraonowi Dżoserowi z trzeciej dynastii, który żył na początku Starego Państwa około roku dwa tysiące sześćset osiemdziesiątego przed naszą erą. Egiptolodzy są przekonani, że konstrukcja ta została zaprojektowana i zbudowana przez słynnego architekta Imhotepa. W ortodoksyjnej egiptologii piramidę tę uważa się za prototyp piramid lub pierwszą piramidę. Niedawno piramidę poddano pracom renowacyjnym, trwały one jakieś piętnaście lat, no i po tym budowlę oddano turystom do zwiedzania w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz do piramidy schodkowej można wejść przez tak zwany tunel perski, nie jest to oryginalne wejście. Przypuszcza się, że powstało tysiące lat po zbudowaniu piramidy i mieli tego dokonać przedstawiciele cywilizacji perskiej, prawdopodobnie w celu poszukiwania zakopanego skarbu. Dla mnie prawdziwym skarbem, który znaleziono w tych tunelach, są te słynne kamienne pojemniki, no i tak jak mówiłem, nazwijmy je roboczo słojami. Było ich tam ponad czterdzieści tysięcy. Niestety, tylko niewielka część tych niesamowitych artefaktów jest wystawiana w muzeum. No ale niedługo ma być otwarte nowe wielkie egipskie muzeum, w którym być może wystawią właśnie więcej tego typu obiektów. No bo z pewnością mają gdzieś po magazynach pochowane tysiące egzemplarzy. W akademickich kręgach głównego nurtu, no niestety te słoje nigdy nie były przedmiotem nowoczesnej analizy inżynierskiej. Śmiało można powiedzieć, że egiptolodzy nie są zainteresowani badaniem sposobów, w jaki te przedmioty zostały wykonane. Nieważne jest to, że wykonano je z najtwardszych rodzajów kamienia, jakie można znaleźć na naszej planecie. Dla nich wystarczające jest tłumaczenie, że powstały przy użyciu prymitywnych i prostych ręcznych narzędzi. Wiadomo, że nie jesteśmy w stanie datować wieku ich wykonania na podstawie wieku kamienia, dlatego zazwyczaj datują je zgodnie z miejscem, w którym je znaleziono, bądź na podstawie hieroglifów, które są na nich umieszczone. No ale idąc tym tokiem rozumowania, no to jakiś archeolog w dalekiej przyszłości, który datowałby przedmioty znajdujące się w jakimś naszym muzeum, to uznałby, że wszystkie pochodzą na przykład dwudziestego pierwszego wieku, a nie sprzed setek czy tysięcy lat, jak jest w rzeczywistości. Jeżeli chodzi o datowanie na podstawie hieroglifów, no to niestety w większości przypadków, jeżeli chodzi o te pojemniki, to, wyglądają, to niestety wyglądają one niechlujnie i w ten sposób, jakby po prostu ktoś wydrapał je prymitywnymi narzędziami. Jakość ich wykonania wygląda całkowicie inaczej niż samych tych przedmiotów.
Nasi historycy upierają się więc, że Egipcjanie mieli niesamowitą umiejętność obrabiania tych twardych kamieni, ale jednocześnie no, nie byli w stanie powtórzyć tego, tworząc hieroglify. Według mnie jest to kolejna poszlaka świadcząca o tym, że przedmioty te były jedynie znalezione przez starożytnych Egipcjan, którzy starali się umieścić na nich swoje napisy. Niedawno natrafiłem na YouTube na kanał, w którym Rosjanie próbują obrabiać kamień prymitywnymi narzędziami, no i muszę przyznać, że idzie im całkiem nieźle. Pokazuje nam to, że naprawdę wiele rzeczy można wykonać po prostu dzięki pomysłowości ludzkiego umysłu. Dodam, że ta grupka ludzi nie chce udowodnić swoimi filmikami tego, że starożytni Egipcjanie no, używali takich właśnie metod, ale mają na celu pokazanie, że obróbka tych twardych kamieni jest możliwa nawet gdy nie posiada się na przykład elektrycznych narzędzi, tak jak to wygląda w naszych czasach. Na tym filmiku widzicie, w jaki sposób wykonali tę kamienną wazę, która jest podobna do tych starożytnych artefaktów. Widoczne są tutaj tylko krótkie fragmenty ich filmu, więc jeżeli chcesz zobaczyć dłuższą wersję, to zapraszam na ich kanał. Link wstawię w opisie. Podczas swojej pracy ludzie ci używają jedynie miedzi, kamieni, drewna oraz piasku, no a także konopnych lin. Z tych przedmiotów wykonali narzędzia służące do wykonywania odwiertów i do polerowania powierzchni. Początkowo ten kamienny blok, z którego wykonali ten wazon, miał wymiary dwieście na dwieście na dwieście milimetrów, a wymiary gotowej wazy wynoszą osiemdziesiąt na sto trzydzieści pięć milimetrów. Z pewnością ciekawi Was, ile czasu potrzebowali na wykonanie tej wazy, no i z informacji, które przekazali, to całkowity czas na wykonanie tego przedmiotu wyniósł aż sześć miesięcy codziennej pracy, nie licząc weekendów, no i dzień pracy wynosił od sześciu do ośmiu godzin. Muszę tutaj jeszcze zauważyć, że z tych sześciu miesięcy aż dwa miesiące spędzili na wykonanie i przetestowanie narzędzi. W świecie starożytnym garncarstwo było bardzo popularne. Gliniane przedmioty tego typu były mniej lub bardziej podobne do siebie i wykonywano je w różny sposób. Jednak Egipcjanie byli jedną z niewielu starożytnych cywilizacji, które rozszerzyły gamę swoich produktów, powiedzmy, że no, o produkcję naczyń, o te wytwarzane z najtwardszych skał magmowych, takich jak dioryt, granit czy nawet korund. Materiały, które używali, są twardsze w skali twardości Mohsa niż żelazo czy stal. Skala ta składa się z punktacji od jeden do dziesięciu i na przykład taki diament jako najtwardszy materiał został przypisany do tej skali z wynikiem dziesięć, a więc zamknął skalę. Te naczynia są niezwykłe, ponieważ żeby obrobić tak twardy kamień, należy posiadać narzędzia, które są jeszcze twardsze niż surowiec, z którego ma powstać właśnie to naczynie. No a przecież nie robili oni tego za pomocą diamentów. Mimo to wiele z tych naczyń ma specyficzne prążki, a więc ślady narzędzi rzeźbiących w kamieniu. Wiemy, że starożytni rzeczywiście potrafili znakomicie obrabiać kamień i wykonywać różne rzeczy za pomocą prymitywnych narzędzi. Jest tam jednak również wiele przedmiotów i śladów, które nie pasują do tych prymitywnych narzędzi. Na własne oczy widziałem te przedmioty jedynie w egipskim muzeum, no ale nie miałem ich nigdy w ręce, a tym bardziej nie mogłem ich porównać z tymi wykonanymi przez Rosjan. Jednak bazując tutaj na tym, co mówi Ben z kanału Uncharted X, który robi świetne filmiki na temat starożytnych cywilizacji, a kanał ten polecił mi jeden ze słuchaczy kilka miesięcy temu.
Wspomniany Ben zwraca uwagę na to, że wykazano, iż szlifowanie za pomocą tego typu metod, a więc przy pomocy piasku, nie było techniką zastosowaną na tych egipskich artefaktach. Widać to po obserwowanych prążkach i śladach, które zostały zostawione przez narzędzie. Bardzo imponująca jest tutaj również precyzja wykonania. Jeżeli chodzi o wiedzę i technologię, która jest wymagana do stworzenia naczyń glinianych, a tych zrobionych z granitu, dzieli przepaść technologiczna. To tak jak porównywać koszyki wiklinowe do noszenia pożywienia do foliowych reklamówek. Jedno i drugie służy do tego samego, może nawet wyglądać jako tako podobnie, ale proces produkcyjny jest całkowicie inny. Wiele z tych niesamowitych egipskich artefaktów ma symetryczny kształt i są idealne w swoich wymiarach. Tak jak na przykład ten. Spójrzcie, jak on jest idealnie wyważony. Wygląda jak jajko postawione na jednym z czubków. Wymagało to od twórców wykonania z niezwykłą symetrią, no bo przecież grubość ścianek musi być taka sama i nie może być tutaj mowy o popełnieniu jakiegokolwiek błędu podczas obróbki, no bo każdy uszczerbek mógłby mieć wpływ na efekt końcowy. Zwróćcie uwagę na to, jak mała jest ta podstawa, na której stoi pojemnik. Przy materiale tak gęstym jak granit, to każde delikatne odchylenie w grubości ścianki no destabilizowałoby pojemnik i nie mógłby on tak stać w taki sposób. Nawet gdyby wykonali taki idealnie wyważony przedmiot z gliny, to i tak byłoby to dosyć niesamowite, patrząc na tą precyzję i równowagę. No a przecież to jest wykonane z twardego granitu. Niektóre twory mają dosyć cienkie ścianki, a mimo to zachowują idealne kształty. Dokonanie czegoś takiego za pomocą prymitywnych narzędzi wydaje się niezbyt realne. Spójrzcie na ten teraz przedmiot, czy na ten, który zaraz się pojawi. Są one bardzo cienkie. Mimo to nie zostały one uszkodzone w trakcie produkcji, no nie ma tutaj żadnych pęknięć. Tutaj zaś widzimy coś jakby miskę odnalezioną przez Jeana Philipa Loyla pod piramidą schodkową. Starożytni musieli dysponować jakimś sprzętem, narzędziami, które umożliwiały precyzyjną obróbkę wewnątrz tych pojemników. Tutaj widzimy kolejne niesamowite naczynie. No i powiedzcie mi, czy takie przedmioty można wykonać takimi metodami, jakie przedstawili Rosjanie na swoim kanale? Jednym z najbardziej znanych egiptologów był urodzony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku William Flinders Petrie. No i w jednej z swoich książek napisał, że niektóre z tych przedmiotów musiały być według niego obrabiane mechanicznie, na przykład za pomocą jakiejś tokarki. Już w naszych czasach tym tematem zainteresował się Christopher Dunn, który był inżynierem wyższego szczebla w jednej z firm z branży przemysłu lotniczego. Poszedł on w ślady Petriego i przeanalizował te same fragmenty diorytu. Stwierdził również to samo co Petrie i potwierdził jego obserwacje. W muzeach na całym świecie znajduje się sporo tych egipskich artefaktów, z czego część z nich jest wyjątkowa i wydaje się być no, nie do wykonania za pomocą metod, które stosują właśnie Rosjanie. Widać to ponoć z bliska na tych, powiedzmy, że talerzach. W miejscach, gdzie kąt cięcia zmienia się gwałtownie, to widoczna jest tam wąska i zaokrąglona linia utworzona przez końcówkę narzędzia tnącego. Tak jak już dzisiaj mówiłem, niektóre egipskie artefakty są bardzo delikatne i cienkie, niczym kartka papieru. No a wykonano je z bardzo kruchego materiału, a mimo to wyglądają jak wypolerowane.
Wychodzi więc na to, że starożytni Egipcjanie mieli znacznie większe możliwości i znacznie bardziej wyrafinowane narzędzia niż to, co im przypisujemy. No albo po prostu wcale tych przedmiotów nie wyprodukowali, a jedynie je znaleźli. Mam tutaj oczywiście na myśli te najbardziej zaskakujące przedmioty, noszące niekiedy niezrozumiałe dla nas ślady. Tutaj widzicie teraz misę diorytową, która na podstawie hieroglifów przypisana jest do pierwszego króla drugiej dynastii i znaleziono ją w Sakarze. Spójrzcie, jak wyglądają amatorsko te hieroglify w porównaniu do samego naczynia. No nie wydaje mi się, że zostały one wykonane przez te same osoby, które wykonały ten sam pojemnik. Tego typu hieroglify widzieliście już w odcinku o Serapeum. Pokazałem tam, że egipskie napisy na sarkofagach czy na posągach w muzeach są naprawdę, wyko- są naprawdę wykonane o wiele gorzej niż same te obiekty. Jeżeli masz technologię produkcji komputerów, tak jak my teraz, no to nie damy przecież tego sprzętu kowalowi, żeby nam zrobił do niego obudowę. Jeżeli Egipcjanie znaleźli te przedmioty, to dla nich musiały one być zaskakujące i niesamowite. Stąd próba przypisania ich sobie i wykonywanie na nich prymitywnych hieroglifów. Same przedmioty wykazują olbrzymią symetrię, są doskonale wykończone, wypolerowane tak, że w niektórych widać ludzkie odbicie. No a te hieroglify są całkowitym przeciwieństwem tego poziomu technologicznego. Są zrobione niestarannie, nie są wypolerowane i po prostu wyglądają tak, jak powinny wyglądać, gdy wykonuje się je dłutami i innymi prymitywnymi narzędziami. Idealnie odzwierciedlają poziom technologiczny dostępny w starożytnym Egipcie. Jeżeli posiadasz zdolność precyzyjnego rzeźbienia i polerowania kamienia, w tym pod ostrymi kątami, do tego masz możliwość wytwarzania z takich kamieni obiektów o idealnie kołowych, symetrycznych wymiarach, czy na przykład obiektów o prostych liniach, no to z jakiego powodu nie byli oni w stanie zrobić porządnych hieroglifów? No ja tego po prostu nie rozumiem. Niestety ortodoksyjna egiptologia nie jest ani trochę zainteresowana metodami, jakimi zostały te przedmioty wykonane. Przyjęli swoje jakieś założenia i trzymają się tego uparcie bez weryfikacji. Ponoć wiele z tych słojów było używanych jako naczynia do przechowywania organów zmumifikowanych ciał. Co ciekawe, nie znaleziono tam żadnych słojów, które miałyby pokrywki wykonane z tego samego materiału co naczynie. Zamiast tego pokrywki wykonywano z gliny i służyły one do uszczelniania pojemników. One również są wystawiane w muzeach, ale mi po prostu no, nie pasują do samych naczyń. Wskazuje to bardziej właśnie na to, że same naczynia były znalezione i żeby je wykorzystać na własne potrzeby, to wykonano gliniane pokrywki, ponieważ no po prostu tylko taką technologią dysponowali. Jeżeli chodzi o podejście naszego głównego nurtu naukowego, to według nich Egipcjanie zostawili nam precyzyjną informację, w jaki sposób wykonywali te wszystkie naczynia. Scena przedstawiająca proces produkcji takiego słoju jest narysowana i znajduje się w jednym z muzeów. No i faktycznie, możemy dostrzec tam ludzi, którzy używają ręcznych narzędzi w celu wytworzenia przedmiotów wyglądających na te słoje, o których dzisiaj mówię.
Wspominałem już dzisiaj, że wiele z tych znalezionych przedmiotów ma bardzo symetryczne kształty albo są na tyle cienkie, że ciężko wyobrazić sobie, jak je wykonano narzędziami, które akceptuje egiptologia. Gdy zaczniemy badać temat trochę dokładniej, no to dowiemy się, że spora część słojów nie jest wykonana tylko z najtwardszych kamieni, o których dzisiaj mówiłem, ale także z alabastru, który na skali Mohsa ma jedynie jeden przecinek siedem, a więc jest dosyć łatwy w obróbce za pomocą prymitywnych ręcznych narzędzi, takich jak krzemień czy miedziane dłuta. Alabaster znajduje się po przeciwnej stronie skali niż te najtwardsze kamienie. Te alabastrowe słoje czy dzbany wyglądają niekiedy na podróbki, które jakością wykonania odstają o wiele poziomów od tych przedmiotów, na widok których może nam opaść szczęka. Na koniec chciałem podziękować wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, obojętnie w jakiej formie, czy przez komentowanie filmików, zostawianie jakichś swoich propozycji, czy lajkowanie, bądź udostępnianie znajomym. Wszystko to pomaga mi i motywuje mnie do dalszej pracy, a tymczasem muszę się już pożegnać. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.